Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Mamy dzisiaj początek sierpnia. 1 sierpnia była rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. W wielu miastach, miejscowościach Polski odbywały się różnego rodzaju uroczystości mniejszej skali, większej skali. W Warszawie jako miejsce stołeczne i jako miasto symbol, to jak zawsze co roku olbrzymia manifestacja właśnie związana z tąże rocznicą miała miejsce. Generalnie chcielibyśmy właśnie poruszyć wątek Powstania Warszawskiego, ale tak, żeby nie wiązać go tylko z historią, gdyż być może większość ludzi tą historię zna, ale chcielibyśmy ten wątek powiązać również z czasami współczesnymi, gdyż wydaje nam się, że no jest pewnego rodzaju analogia. A chodzi o to, że wiadomo, że większość ludzi uczestniczących w tymże powstaniu są ci ludzie naszymi bohaterami narodowymi, gdyż tak naprawdę przelewali krew za wolność Polski, mieli szczere intencje, ale również trzeba poruszyć trochę inny wątek, czyli wątek związany z ludźmi, którzy podejmowali wówczas decyzje trudne dla polskiego społeczeństwa, gdyż ludzie, którzy znają trochę historii, mają świadomość, że powstanie, które wybuchło właśnie 1 sierpnia, tak naprawdę nie miało racji <clears throat> odnieść żadnego sukcesu, czyli tak naprawdę ludzie decyzyjni w Londynie, jak i również na terenie tutaj okupowanej Polski, czyli dowódcy i politycy, którzy podejmowali te decyzje, byli pełni świadomi tego, że żaden z zachodnich sojuszników nie będzie chciał z jednej strony przyjść z pomocą, z drugiej strony nawet ze względu na położenie geograficzne pomoc lotnicza nie byłaby taka skuteczna jak w przypadku przykładowo wspierania organizacji podziemnych we Francji, czy na przykład w Jugosławii, czyli właśnie tutaj państwa podziemnego Tito, który walczył właśnie o odzyskanie przez Jugosławię suwerenności, ale również trzeba było się spodziewać tego, jaka będzie reakcja nadchodzącej Armii Czerwonej, która stanęła na linii Wisły. Z jednej strony politycznie Stalinowi nie było na rękę, żeby te powstanie odniosło sukcesu, czyli nie chciałby nawet w jakiś sposób partycypować w tym, w jakiejkolwiek pomocy. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o takie działania operacyjne Armii Czerwonej, też trzeba wziąć pod uwagę, że te, można powiedzieć, ofensywa tej Armii Czerwonej rozpoczęła się jeszcze z terenów środkowej Białorusi. I generalnie armia, która stanęła na tej linii Wisły, również wymagała pewnego rodzaju zaopatrzenia, czyli jakiegoś odświeżenia, uzupełnienia strat. Także tutaj widzimy to, że nikt nawet nie byłby w stanie z jednej strony pomóc, z drugiej strony nie było takiej woli politycznej. Innym takim aspektem, który dotyczy powstania warszawskiego, to również uzbrojenie tychże powstańców, bo większości z nas wydaje się, że ci ludzie wyszli z podziemia, każdy z nich chwycił karabin w rękę i uderzył na Niemców. Jednak jeżeli też przyjrzymy się faktom historycznym, to te fakty zaprzeczają temu. Generalnie praktycznie ludzie idący do tego powstania szli z gołymi rękoma, tak? Czyli można powiedzieć, że 1 na 9, 10 powstańców był uzbrojony w jakąkolwiek broń strzelecką, a pozostali ludzie, którzy szli do tego powstania, tak naprawdę co mogli użyć, to wcześniej przygotowane ręczne granaty, które były robione w jakiś sposób taki konspiracyjny w piwnicach, w różnego rodzaju kryjówkach. Wiadomo, że na taką skalę, produkując w ten sposób, nie da rady wyprodukować odpowiedniej ilości uzbrojenia. Tu jeszcze jeden wątek też należy poruszyć, jeżeli chodzi o sprawę wybuchu powstania i jeżeli chodzi o te powstanie pod kryptonimem Burza, gdzie właśnie to się wszystko odbyło w Warszawie. A wcześniej, jak wiemy, przygotowania w ogóle koncepcyjne były takie, że tego typu rodzaju działania nie miałyby mieć, nie powinny przynajmniej odbywać się w terenach takich zurbanizowanych jak właśnie Warszawa.
Poza tym trzeba pamiętać, że to, co spotkało w konsekwencji Powstania Warszawskiego stolicę Polski, Warszawę, zostało już zapowiedziane przez Chrystusa w objawieniach świętej siostry Faustyny. W dzienniczku jest to dokładnie umieszczone, więc przed wybuchem wojny siostra Faustyna dowiedziała się, że jeżeli Warszawa, a właściwie najpiękniejsze miasto w Polsce, bo takie sformułowanie tam zostało użyte w tej wersji dzienniczka, który czytałem, nie nawróci się, a chodziło tam przede wszystkim o to, że to było chyba największe miasto burdeli w Europie, no i też w związku z tym największe miasto, gdzie mordowało się ogromne ilości nienarodzonych. To, co w tej chwili zresztą nie rozpoczyna się, trwa cały czas w Polsce, ma miejsce, jest może nielegalne, ale nieścigane, albo w części też jest legalne i tolerowane przez poszczególne reżimy warszawskie. To, co się stało w związku właśnie z wybuchem powstania, po tym powstaniu, całkowite zniszczenie miasta, wypędzenie ludności, straty do tej pory nie do policzenia, ale mówi się od 160 do 200 tysięcy ludności miasta zginęło. Włącznie oczywiście z powstańcami, tymi, którzy zginęli, to były po prostu, mogło to być również i prawdopodobnie było, no, zważywszy, że objawienia były przed II wojną światową, Święta Siostra Faustyna zmarła 5 października 1938 roku, że były po prostu dopustem Bożym, czyli Pan Bóg sam nikomu zła nie czyni, ale może spowodować, że kto inny dokona, powiedzmy sobie, aktu sprawiedliwości na ludziach i na ich własności, bo tak to najczęściej się odbywa, patrząc od najdawniejszych opisów biblijnych Starego Testamentu, właśnie w taki, a nie inny sposób, przez zniszczenie ludzi i zniszczenie mienia. I jest to kara zarówno dla tych, którzy dopuszczali się tych zbrodni, dzieciobójstwa, dopuszczali się tego sutenerstwa i tak dalej, a wiemy, że elity II Rzeczypospolitej niestety w tym brylowały, jak i tych, którzy będąc wyborcami, mając prawa obywatelskie, na te rzeczy patrzyli i tolerowali. Ich na równi te nieszczęścia związane z wybuchem powstania dotknęły. To gdy idzie o pewne No, fakty, bo wynikające z objawienia, co do których można było się już tego spodziewać. Natomiast gdy idzie o te fakty polityczne, no to jak już Piotr powiedział, niewątpliwie decyzja była kompletnie militarnie, politycznie, no i także zważywszy na to, jakie były później konsekwencje w sensie materialnym i w stratach ludnościowych, nietrafiona. Za tę decyzję oczywiście odpowiada dowództwo, odpowiadają władze polityczne, nie odpowiadają za to żołnierze, nie odpowiada za to ludność cywilna. Żołnierze oczywiście byli przygotowywani do tego, żeby walczyć i chcieli walczyć, bo po 5 latach okupacji, poniżenia, traktowania Polaków jako ludzi trzeciej kategorii, bo trzeba pamiętać, że jak Żydzi doprosili się u Hitlera o getta w Polsce, to posiadanie opaski żydowskiej było gwarancją niewywiezienia na roboty do Niemiec. Polaków wywożono, Żydów nie. Więc tak to było. Polacy byli wtedy ludnością trzeciej kategorii po Niemcach, po Żydach na przykład w Polsce. To trzeba o tym pamiętać. Natomiast w sensie politycznym wiadomo, że już na konferencji w Teheranie pomiędzy 1 a 4 grudnia 1943 roku zadecydowano, że drugi front, ten główny, nie powstanie czy nie zostanie otworzony na Bałkanach, czyli nie będzie realizowana opcja Churchilla. A było to ze wszechmiar uzasadnione właśnie po pierwsze z racji na to, że już we wrześniu 1943 roku skapitulowały Włochy, że zrzuty broni za opatrzenie partyzantki greckiej, partyzantki jugosłowiańskiej było bardzo łatwe przez niedalekie, nieodległe, przez Morze Adriatyckie czy przez inne sposoby działania właśnie z terytorium Włoch. To tak się jednak nie stało. Niecałe 3 miesiące wcześniej, 6 czerwca 1944 roku, został otworzony front w Normandii, więc zaopatrzenie mogło iść tylko stamtąd, albo oczywiście z Włoch, tylko że te Włochy były dużo dalej i tam nie było ruchu oporu, który byłby w stanie w krótkim czasie sparaliżować bądź związać walką duże ilości wojska niemieckiego, a w ten sposób desant i potem postępy frontu byłyby znacznie bardziej ułatwione niż to miało miejsce chociażby w tejże Normandii we Francji, gdzie to bardzo trudno szło, a szło właśnie też z tego powodu trudniej, gdyż właśnie w lipcu, w związku z tym, że No, były tam pewnie przypuszczenia, powstanie miało wybuchnąć wcześniej, w lipcu, a nie w sierpniu. I też podżegania ze strony propagandy sowieckiej, czyli tutaj ta stalinowska koncepcja też jakoś brała pod uwagę powstanie, ale bardziej po to, by dokonać wyniszczenia tej ludności i tej siły zbrojnej, która działała, a wiedzieli, że może to być skuteczna siła zbrojna, no bo przecież Wilno już wcześniej było wyzwolone do spółki, a potem ci Polacy, którzy brali udział w wyzwalaniu Wilna, zostali przez Sowietów wyaresztowani i wymordowani albo wywiezieni na wschód, na Sybir. Więc tutaj te okoliczności były no, nieprzychylne, niekorzystne pod każdym względem. I też to mamy dokładnie opisane w pamiętniku z Powstania Warszawskiego autorstwa Mirona Białoszewskiego, który po prostu to przeżył, gdzie na początku widać tę euforię i zadowolenie zarówno wśród powstańców, jak i wśród ludności cywilnej, kiedy to wreszcie zniknęli z ulic Niemcy, kiedy to zawisły biało-czerwone flagi, kiedy no, można było poczuć tę wolność. Wolność, która jest więcej warta niż życie. W przeciwieństwie do tego, co opowiadali funkcjonariusze reżimu pandemicznego od marca 2020 roku, kiedy tutaj nas terroryzowali rzekomo właśnie w celu zabezpieczenia naszego życia i zdrowia. Skutki jakie są, to pamiętamy, 219 tysięcy, co najmniej więcej zgonów niż normalnie by było. Więc tamci po 5 latach tej okupacji na początku rzeczywiście byli entuzjastycznie do tego ustosunkowani, no ale z czasem to nastawienie ludności cywilnej do powstańców się zmieniało, z czasem stawało się nawet wrogie, bo uważano ich jako sprawców tego strasznego w konsekwencji życia, bo trzeba było żyć już wyłącznie w jakichś piwnicach, podziemiach, chronić się przed bombami, przed strzelającymi snajperami, bez wyżywienia, bez dostępu do leków, pacyfikację, rozstrzeliwania. No, Wola do tej pory nie wiadomo, czy 40, czy 50, czy 60 tysięcy ludzi wystrzelanych, w większości rękami Ukraińców służących czy będących na usługach jednostek ukraińskich, będących pod dowództwem niemieckim. To zmieniło oczywiście nastawienie, no i stało się tak, że ostatecznie wszyscy byli z tego no, niezadowoleni, bo jednak to życie, które było przed wybuchem powstania, w jakimś minimalnym stopniu zabezpieczało przynajmniej realizację tych podstawowych potrzeb życiowych, a potem już tego nie było, nie było wody, nie było żywności, było powszechne zagrożenie Po prostu ze strony niemieckiej, ze strony snajperów, ze strony Ukraińców na służbie niemieckiej i różnych innych nacji, które chętnie się zaciągały na służbę niemiecką, no po to, żeby sobie pograbić, żeby się wzbogacić, żeby zarobić, żeby wymordować, żeby zgwałcić. To wszystko to są wszystko cechy mentalności niekatolickiej. Niekatolickiej. Tam, gdzie nie ma przestrzegania dziesięciorga przykazań, jest to możliwe i w związku z tym nacje, które wydawałoby się, że powinny te dziesięcioro przykazań przestrzegać, ponieważ nie są katolikami, tylko tak zwanymi chrześcijanami, są do tego zdolne i tu widzimy, do czego byli zdolni właśnie unici, prawosławni i protestanci, bo Niemcy w dużej, dużej części takimi właśnie byli.
Ja to tak jeszcze dopowiem odnośnie Warszawy. Być może organizatorzy tego powstania mieli szczytne jakieś idee, ale właśnie rozeznanie było albo z jednej strony złe, albo po prostu rozeznanie było dobre, tylko celowo z premedytacją właśnie doprowadzono do, można powiedzieć, zagłady tego miasta. A należy też dopowiedzieć taką sprawę, że Warszawa była jednym z głównych węzłów komunikacyjnych. Ludzie, którzy generalnie trochę się interesują sprawami wojskowości, no to doskonale wiedzą, że wojna bez logistyki nie ma prawa w ogóle racji bytu, czyli że jeżeli prowadzimy różnego rodzaju operacje, czy to obronne, defensywne, czy ofensywne, jest potrzebne no, generalnie sprawna logistyka, czyli zaopatrzenie wojska, przerzuty wojsk, czyli różnego rodzaju manewry, które się dokonują właśnie tutaj w sferze wojskowości. I do tego między innymi Warszawa była niezmiernie ważnym punktem na mapie dla armii niemieckiej. Tutaj nie można było sobie myśleć, że Niemcy tak sobie po prostu opuszczą te miasto i zrezygnują z kontroli tego ośrodka miejskiego, gdy w tym samym czasie po drugiej stronie Wisły stała już armia radziecka, która szykowała się już do kolejnej ofensywy. A jak wiemy, ta ofensywa zaczęła się na linii Wisły, a skończyła się w bardzo krótkim czasie. Zagony rosyjskie aż dotarły do linii Odry. Także widzimy, jaką dynamikę miały właśnie w tym czasie działania wojenne na naszym terenie. Ale tutaj, tak jak mówiłem na wstępie, chcielibyśmy to powiązać temat właśnie tych błędów, tych nieprzemyślanych ruchów, które właśnie decydenci, ówcześni decydenci, którzy decydowali właśnie o tym wybuchu tej insurekcji, powiązać to ze współczesnymi czasami, czyli właśnie też podobnie widzimy obecnie, gdy w czasach, gdzie nad naszym państwem jest jakieś zagrożenie, bo niezależnie jak te sprawy związane z wojną na Ukrainie się potoczą, ale miejmy na względzie, że o wielu sprawach decyduje się nad naszymi głowami, gdyż nie jesteśmy żadnym nawet regionalnym mocarstwem. Często ostatnio tak się mówi właśnie, że jesteśmy tam chyba trzecią armią NATO, Sojuszu Północnoatlantyckiego. No ale tak nie do końca jest. Ostatnio też była informacja, że najprawdopodobniej program Orka, czyli budowa okrętów podwodnych dla polskiej floty, najprawdopodobniej zostanie już przez obecny rząd skreślona. No i generalnie jak tak przyjrzymy się w ogóle służbom, czy to armii, czy to policji, czy jakiejkolwiek innej służbie takiej związanej z służbą siłowym, no to przecież widzimy, że tutaj nie ma jako takiego konkretnego szkolenia, jak na przykład w przypadku policji, gdzie policjant chyba raz w roku na szkoleniu wystrzela tylko chyba, nie wiem, 12 pocisków, a tak naprawdę policjantom się mówi, że ich broń to bardziej jest ozdoba, a nie środek do po prostu środek przymusu, który mogą używać w chwilach zagrożenia bądź przy, nie wiem, jakichś akcjach związanych z przestępczością. No tak samo jest, jeżeli chodzi o armię. Też generalnie ten sprzęt, który był często już został gdzieś tam przekazany na wschód. Nie mamy jeszcze ciężkiego uzbrojenia. Te ciężkie uzbrojenie dopiero będzie gdzieś tam ewentualnie systematycznie gdzieś przychodzić. Nie ma amunicji. A też jak widzimy właśnie ci decydenci, niezależnie od opcji politycznej, czy to ci, co rządzili wcześniej, czy ci, co rządzą teraz, a nawet chyba ci, co rządzą teraz, są bardziej butni, bo przecież byliśmy świadkami kiedyś, jak to pan marszałek Sejmu tutaj straszył prezydenta Rosji, że my go wdepczemy w ziemię.
Tak, a ostatecznie skończy się tak, jak skończyło się wówczas z Warszawą, czy generalnie z II Rzeczpospolitą. No i po to mówimy o tej historii, by wyciągać z niej wnioski, bo jak już wcześniej to tutaj padło, nasza odpowiedzialność za nasze sprawy narodowe, za nasze sprawy ojczyzny nie została przez nas, nie została z nas zdjęta przez nikogo, a w szczególności przez Boga.
I za te zaniechania zarówno ci, co wierzą, jak i ci, co nie wierzą, będą na równi płacić. Przy czym jedni będą to odbierać być może jako zasłużoną karę za swoje zaniechania i przysłuży się to ich zbawieniu, natomiast ci, którzy twierdzą, że nie wierzą albo rzeczywiście nie wierzą i którzy też dopuścili się tych zaniechań, będą wtedy być może Bogu jeszcze bardziej bluźnić, no i trafią wprost w objęcia antyboga, czyli szatana, do piekła, gdzie wieczny płacz, zgrzytanie zębów i ogień nieugaszony.
Tak więc zachęcamy, drodzy Państwo, do refleksji, również do tego, aby troszeczkę sobie przybliżyć historię, tą bliższą i tą dalszą, gdyż jeżeli będziemy znali historię, mamy jakieś podstawy do tego, aby nie popełniać tych samych błędów, które były właśnie popełniane przez naszych poprzedników, drodzy Państwo.
Dziękujemy, do usłyszenia.
Dziękujemy.